Stara mapa powróciła. Dokładnie tak, widzowie, kreatywny 2.0 zezwolił na to, że można przywracać starą mapę oraz na niej grać z innymi ludźmi. I w dzisiejszym odcinku powracamy do 2017 roku i zobaczymy, jak wiele różni się stary gameplay od nowego. Koniecznie zostawcie łapy w górę, subskrybujcie kanał z dzwonkiem, no i wpisujcie kod Ewela do sklepu jeszcze dziś. Ale zanim, widzowie, zaczniemy, chcę wam ogłosić turniej o 10 tysięcy euro. Już w tą niedzielę o godzinie 19 odbędą się pierwsze kwalifikacje i wygrany zagra w moim teamie. Łącznie kwalifikacji będzie 3, czyli każdy zwycięzca trafi do mojej drużyny, gdzie finalnie zagramy naprzeciw innym streamerom, youtuberom w wielkim finale o 10 tysięcy euro. Oczywiście, żeby brać udział, musicie mieć co najmniej 18 lat. Oczywiście będzie to na trybie bez budowania i link do rejestracji będzie w opisie. Pamiętajcie, sprawdzajcie opis, tam będziecie mieli dokładne informacje. Pierwsze kwalifikacje w tą niedzielę, godzina 19, rezerwujcie czas. Jestem na starej mapie. I słuchajcie, co ciekawe, dzisiaj sprawdzimy całą tą mapkę, jak ona wygląda, więc weźcie sobie jakieś 20 minut czasu wolnego, ponieważ to, co widzicie, to jest prawdziwa, stara, totalnie stara, prawdziwa mapa. Sprawdźmy, widzowie, co teraz się wydarzy. Ja nie mam zielonego... Gra rozpocznie się za 3 sekundy. Nic się nie martwcie, bo ja już jestem tutaj drugi raz. Słuchajcie, za chwilę... Słuchajcie w ogóle tego, co mam w tle. I teraz tak, tutaj mamy, że to jest beta oczywiście, więc będą problemy, będą błędy, będą inne rzeczy. Klikamy OK, nic się nie dzieje. Słuchajcie, czekamy na Battlebusa. Za chwilę będzie nowe urządzenie. W ogóle nowe urządzenie jest, które zezwala na ruch kamery w danym momencie podczas skryptowania. I co ciekawe, na mojej mapie również to będzie, ale o tym pogadamy sobie później. Słuchajcie, mamy starą mapę i patrzcie się na to, co to ma być. Ja jestem w szoku. Stary wygląd, stara mapa, wszystkie dokładnie takie same miejscówki i lecimy Battlebusem. Coś pięknego, stary Battlebus, rusza się tak samo. Muzyczki nie ma, bo to jest beta, pamiętajcie, to jest beta. I słuchajcie, oczywiście, aha, to mnie samo wyrzuciło. Oczywiście mamy masę tutaj rzeczy, ale pierwsze, gdzie widzę, polecimy, wydaje mi się, że na sam początek trzeba wybrać kontenery, ale powiedziałbym jeszcze inaczej, trzeba wybrać górkę, później Loot Lake'a, później przejdziemy, wiecie gdzie. Ogółem ja jestem sam na mapie, dlatego żeby nikt nie strollował i tak dalej, więc dobrze by było tutaj sobie wszystko posprawdzać najpierw, zanim tutaj coś będziemy robić. Z tego co widzę, mamy skrzynkę, są jakieś takie malusieńkie lagi, mam nadzieję, że wy tego nie widzicie. Skrzynki otwieramy chyba troszeczkę dłużej. Ej, mamy 10 klejnotów, okej, mamy tutaj, ej, emeczka, ale legendarny siorb, czyli wygląda na to, że tu są aktualizowane bronie. Zobaczmy, jak z budowaniem.
Obudowa nie wygląda tak samo. Oczywiście tutaj mamy wszystko, wszystkie te, to tak jak to kiedyś wyglądało. Ja pamiętam te fabryczki tutaj, widzę. Tu na te fabryki na komin lądowałem w pierwszym sezonie. Ale swoją drogą, ej widzowie, to nie jest pierwszy sezon, to jest sezon numer 3, no bo jak wejdziemy sobie tutaj teraz na mapę, ogółem musicie uważać, jak będziecie chodzić w obrębie tej mapy. Dlaczego? Chodźmy na ten domek jeszcze. Dlaczego? Dlatego, że są błędy. Mnie wcześniej wyrzuciło z gry, jak tam gdzieś, jak tam, no już myślałem, już myślałem, że mnie wyrzuciło. Patrzcie, jakbym sobie powiedział. Łapkę w górę zostaw widzu dla Epika za to, że mnie nie wyrzucił z gry. Zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał i tak jak mówię, widzę, obczajajcie, co my tu mamy. Mamy stary chest. Co ciekawe, pogoda chyba jest z nowego Fortnite'a, więc nie jest to idealnie ten sam klimat, a pogoda robiła różnicę. Nie wiem dlaczego... O, ej, a ta snajperka w ogóle... Ona jest. Granat dymny. Tutaj mamy wszystko z rozdziału trzeciego. Zobaczymy, jak tu chodzą strefy. Zobaczymy na kontenerki oczywiście. Widzę, jakbyście na przykład chcieli chowanego na starej mapie czy coś takiego, dajcie znaka. I jestem ciekaw, jak rozwiązali burzę. No bo jak widzicie, mamy tutaj jakąś taką mapę. No dużo rzeczy jest tych kreatywnych. Sprawdźmy sobie kontenerki. Kontenerki w ogóle burza powinna się pojawić za minutę 23, więc czekajcie. I z tego, co zauważyłem, nie mamy lutu w ogóle na ziemi, tylko wszystko jest w skrzynkach. Chyba tak. Ej, chyba tak by to wyglądało. Uuu, beczka, beczka, beczunia, no i oczywiście stara tutaj stara brońka. Ale pytanie, czy jak wygląda pompa? Ej, znajdźmy starą pompę. Czy jest ten system taki, wiecie, że można tym szybciej strzelać? Otwórzmy sobie tutaj kolejną skrzynię i jesteśmy na Dusty, widzowie. O to chodzi, o to chodzi. No i mamy granatniczek i znowu mamy siorbika. Mam nadzieję, że jak rzucę ten granat dymny, to mnie nie wyrzuci. Chodźmy teraz na Loot Lake. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać na Loot Lake'u. Czyli tu już mamy te podstawowe rzeczy obczajone. O, smoki, proszę bardzo. Ej, kozacko to widzowie wszystko wygląda. Tylko jest jedna rzecz, jedna rzecz. Tak mi czegoś tu brakuje. Nie wiem, czy ta pogoda jest taka zupełnie inna i dlatego tak jest. Mam na full detalach, jak widzicie wszystko. Chodźmy na Loot Lake'a, zobaczymy, czy... Ej, właśnie. Czy na Loot Lake'u da się pływać? W ogóle możecie napisać, jak myślicie, bo mi się wydaje, że powinno się nie dać, bo wtedy się nie dało i chodziło się tak bardzo, bardzo powoli. Przejdźmy sobie dokładnie tutaj na tą lokację, proszę bardzo. Ej, widzę, nie wiem jak wy, ale ja jestem zadowolony. Ja jestem zadowolony, chociaż no jak widzicie, błędy stare... Ty co jest? Chodzę po wodzie! Widzowie! Aha, czyli tutaj jakby zrobili coś takiego, że przytrzymuje. Czyli widzicie, są tutaj systemy ze świata kreatywnego, które zbudowały cały terrain i Loot Lake'a. O stary! Ej, no i to jest...
Czy to są stare dźwięki? Nie wiem. Chyba nie, ale jak widzicie... O, czekajcie, czy tu nie da się wejść do wody. Chodźmy zobaczyć na tego Loot Lake'a i zaraz przejdziemy na Tilted Towers. Ej, czy one w ogóle są, widzowie? Dajcie znaka, jak myślicie w komentarzu. No i strefa się gdzieś uformowała, ale ja tej strefy dalej, tak szczerze, nie widzę. Jestem mega zadowolony z tego, że mamy w końcu coś nowego, ale nie jestem trochę zadowolony z tego, że to tak trochę działa, jak działa. Zobaczmy na kolejne. Szukamy pompy. To jest nasz cel teraz, znaleźć pompę. Stary SMG. Nie bardzo kumam te klejnoty. Po co mi te klejnoty w ogóle, <laughs> widzowie? Po co mi te klejnoty? Ja się pytam. Dobra, tutaj coś mamy z skrzynki. Chodźmy na tiltery, bo na pewno każdy z was czeka na tiltery, ale to tak szczerze, to by mogli usunąć. A w sumie ja mogę budować, zapomniałem. Dobra, budujemy i lecimy. Postać moja jest zbugowana potężnie, ale widzowie, stara mapa powróciła w takim samym wydaniu. Widzicie? Wszystko jest odwzorowane, nie ma jakichś takich, bo wiecie, tam stare mapy też budowali i tak dalej. Różnie to wszystko było zrobione, ale teraz naprawdę wygląda to bardzo dobrze, ponieważ mamy urządzenie, które pozwala nam na budowę tego wszystkiego, w sensie na budowę podstawy. No i na przykład tutaj nie jest zbudowany z elementów, tylko to jakby z jednej w ogóle macy chyba bardzo powoli. Ej, mini mapa, zobaczcie w ogóle jak wygląda. Ej, lol, i widzowie, mamy tiltedy. Mamy tiltedy, zobaczymy co na tiltedach słychać. Tylko trochę się obawiam, wiecie czego? Że nie ma strefy. Nie ma strefy. Chyba ta mapa jeszcze tak działa jak działa, ale przejdźmy na tiltedziki. Jak to kiedyś było. Zobaczmy, jak to, widzowie, kiedyś było. I teraz przy tiltedach pogadajmy o mojej mapie. Na mojej mapie ja właśnie pracuję nad różnymi systemami i na przykład zrobiłem nowy terrain, czyli całą podstawę mapy. Jeśli będziecie chcieli zagrać na mojej mapie, jest ona w opisie. Tak samo ta mapka będzie w opisie i zobaczcie, widzowie, mamy tiltedy. Czy lodówkę da się otworzyć? Nie da się, bo to stary sezon, zobaczcie. Mamy tutaj sklepik, tak samo odwzorowane wszystko. I teraz przejdźmy do tego, co jest nie tak, widzę, co jest nie tak. Tutaj chyba może grać maksymalnie 30 czy 50 osób. Nie ma stówki. I to już jest słabe, to już jest słabe. Nie ma lutu na ziemi i z tego, co widzę, dalej nie mam pompy. Postarajmy się tą pompę znaleźć. Trochę mnie męczą te skrzynki, nie? Że ja nie wiem, gdzie one są. Ja już nie pamiętam, gdzie te skrzynki są. Halo, to jest jeszcze wyżej. No ludzie, co wy robicie? Wejdźmy sobie tutaj. Dzień dobry. Czy ja mogę tutaj skrzynkę wziąć? Siemano, proszę bardzo. I mamy wreszcie skrzynkę. Otwieramy. Mamy stare skrzynki. Gdzie są pojemniki z amunicją? Ej, skaucik. Ja pamiętam jak Tifu strzelał ze skaucika.
Nie wiem, czy to jest stare, czy nowe, w sensie pod względem tego, że nie wiem... Nie wiem, widzowie, nie wiem, ale tej pompy jestem ciekaw. Dajcie pompę! Dawać pompę! Dawać pompę, no i nie ma pompy, ale mamy ognisko! Mamy ognisko, mamy Chuck Jaga. Ognisko można normalnie postawić. No i widzowie, no klasa. Zobaczmy, czy jest ukryta skrzynia. Ponieważ ukryta skrzynia również tutaj powinna być. Uwaga, 2, 1, go. O, choinka. Myślałem, że wpadnę pod mapę jakoś, ale na szczęście się udało nie wpaść. Zobaczmy dalej. Ej, czy ja mogę dostać pompę? Panowie, czy ja mogę dostać pompę? Bardzo proszę, zobaczmy tutaj w kolejnej skrzynce. I co my jeszcze na tej mapie możemy obczaić? Oczywiście jest Boogie Bomba. Ej, oczywiście jest Boogie Bomba i to mi się podoba. Oczywiście musimy obczaić sobie tą strefę. Wyjdźmy sobie na górę, zobaczmy, czy tutaj jest znak eventowy. Tego jestem mega ciekaw, czy tutaj coś takiego będzie w ogóle. Ej, nie ma! Halo, bo to może w kolejnym sezonie, ale z tym meteorytem to teraz chyba, nie? Trzeci sezon to powinni dać ten znak z meteorytem, ale zobaczcie, widzowie, teraz na to. Nie ma pompy, <laughs> coś mi się wydaje. Zobaczcie na to, jak wygląda Fortnite. Ta tekstura tam na daleko. Ja w ogóle już nie pamiętam, że to tak wyglądało. To chyba tak wyglądało. Loot Lake się renderuje, wszystko się renderuje. I co my jeszcze mamy na tej mapie? Oczywiście, zobaczcie, tu u góry nam tego nie pokażę, ale mamy Pleasant Park. Mamy tutaj masę rzeczy. Mamy, o, właśnie, ej, tego jestem mega ciekaw, prawie, prawie zginąłem. Tego jestem, widzę, mega ciekaw. Mamy w ogóle stare samochody, gdzie samochodów w ogóle nie było. W sensie były, ale nie działały. Jestem mega ciekaw, co jest na samym, samym środeczku. Tutaj, ponieważ tu jest zawsze zagadka. Co tutaj jest? Jak wiecie, to było takie chyba najbardziej puste miejsce. Tu swoją drogą pamiętam turniej streamerów, jak tutaj doszliśmy do końcówki, doszedłem do końcówki, jakoś to było, to w pierwsze lata. I też ten domek jest odwzorowany 1 do 1. I widzowie, nie wiem, czy wy to widzicie, ale albo nie ma strefy w ogóle na tej... To mi się nie podoba, to mi się akurat nie podoba, że tutaj nie mamy w ogóle strefy. Zobaczmy, co ma... A właśnie, jeszcze ma... Ej, widzieliście to? A nie jest strefa, idzie strefa, dobra, idzie strefa. Mamy tutaj boisko, zobaczmy, czy da się strzelić gola w boisku. Uwaga, proszę państwa, zobaczmy. Aha, musiałbym mieć emotkę. Musiałbym mieć emotkę, bo piłka tu nie leży. Wyjdźmy sobie na zewnątrz i zobaczmy, jak to wygląda na zewnątrz, ponieważ jak widzicie, strefa idzie, ale nie pokazuje nam, gdzie idzie. Ej, tutaj też te prysznice, to wszystko, no i to jest to. Dobra, wyjdźmy. I strefa, o choinka, widzę, strefa idzie, ale zobaczcie na... What? Ej, co jest grane? Jak to wszystko pięknie wygląda. Jestem ciekaw, widzowie, jeszcze stref. Jestem ciekaw, jak ta gra się zakończy, jeśli przegram, tak samo. Ta strefa mnie tutaj trochę przeraża, że musimy iść tam cały czas do środka prawdopodobnie. Czy to się da zobaczyć? Nie. Czyli mamy dzień i noc. Jest nowe urządzenie, które zezwala na ustawianie dnia i nocy.
I jest nowe urządzenie burzy, które jak widzicie, nie no, ta burza to jest jakaś masakra. Czyli widzowie, ogółem podsumowując to, co widzieliśmy do tej pory, mamy wszystko fajnie odwzorowane, ale jest masa błędów, jest masa rzeczy, które działa totalnie źle. Mamy sprinting, mamy różne, przeróżne rzeczy i tam u góry mamy jakąś planetę. Ej, jak oni to zrobili? Dobra, użyjmy sobie tego. Nie wiem, czy ta strefa nas tutaj już czasami nie wyeliminuje. Być może to jest jedna strefa tylko, chociaż zaraz to sprawdzimy. Czy burza wygląda tak jak kiedyś? No nie wygląda, nie wygląda. Trochę mi się to nie podoba, ale niebo wygląda po prostu przekozacko. Dobra, strefa się w końcu zatrzymała, czyli możemy, ej, możemy iść jeszcze na jedną miejscówkę. Minuta 24 została, zobaczcie, możemy iść jeszcze tutaj. Tutaj również mieliśmy wodospad i tutaj też się nie dało rady jakoś. Jakoś to tak to było, że nie dało się wpływać w tej wodzie. Zobaczmy, czy dalej się... No nie da się i trochę wolniej. Ej, mega to jest wszystko odwzorowane. Ja jestem, widzowie, w szoku. I zobaczcie, jak podstawowa ta gra jest. Jak ta wersja tej gry jest totalnie podstawowa. Czekamy na to, co się stanie dalej. I widzowie, jeszcze tutaj informacje, informacje. Moja mapa, tak jak mówię, jest w opisie. Wszystkich zapraszam. Jest nowy Discord, na który was zapraszam, specjalnie stworzony do tej mojej starej, nowej mapy. Więc zapraszam was na mojego Discorda, na tego Discorda, no i na turniej. Zobaczmy, widzowie, jeszcze, co tutaj się będzie działo. Mamy tutaj oczywiście tekstury, nie tekstury. Słone strzechy, chyba tak to się <laughs> nazywało, już nie pamiętam. Kontenery, na których byliśmy na samym wstępie. Ja i tak, to jest cud, że udało mi się, widzowie, że udało mi się nie wpaść w jakiś błąd, bo wcześniej wpadłem i mnie gdzieś wyrzuciło totalnie. Przejdźmy sobie na słony. Czy słony wyglądają tak samo? Dla mnie ta lokacja jest mega fajna i mega fajna lokacja jest jeszcze jedna u góry, ale to przejdziemy sobie tam zaraz. Oczywiście tutaj mamy... Czy ta niecka tak wyglądała? Tutaj chyba tak to było. Tutaj też widzę stare wspomnienia. Oczywiście na starą mapę da się wejść na starym silniku, no nie? To jest to, ale teraz możemy zagrać na tej mapie z innymi. Mi oczywiście nikogo nie wczytało, bo ta mapa ma po prostu jeszcze wiele, wiele błędów. I tak jak mówię, nigdzie nie wczytało mnie do tej pory. Zobaczmy, jak ta strefa teraz będzie wyglądać. Jak widzicie, ja widzę tutaj strefę, a tam daleko nie widzę tej strefy. To jest chyba, no tak kiedyś na pewno nie było, nie? W sensie kiedyś w pierwszych sezonach, bo po prostu wszystko było widać dookoła. A teraz jak jest blisko, zobaczcie, jak jest blisko za wami, to tam już nie widać. Chyba dobrze mówię. Dobra, wejdźmy sobie na tą miejscówkę. Tutaj Ninja walczył z Tifu, nie wiem, czy pamiętacie. Ja pamiętam. I jak nie miałeś maców, to sobie mogłeś właśnie takie kilka drzew pozbierać i choinek i ciężko było w ogóle gdzieś wejść. No bo widzicie, mamy tutaj 30, no nie starczy mi maców. Także widzę, zobaczmy, jak ta gra się jeszcze zakończy. Jestem tego mega, mega, mega totalnie ciekaw. Zobaczmy, ona się zamyka na Tilted Towers. Co ja się nagadam na tym odcinku? Zobaczcie na ten kosmos. Czyli podsumowując jeszcze raz.
Nowa, stara mapa ze starymi tutaj wyglądami, ze starymi modelami, z nowymi funkcjami, z bugami, jak widać. No i to nie jest stara mapa, jaką Epic mógłby przywrócić. To nie jest, widzowie, ta stara mapa, <laughs> którą Epic mógłby przywrócić, bo na pewno te zony tak nie chodzili, więc nie chodziły. Więc mimo wszystko, widzowie, jest to mega fajna mapka, ale jak widać jest ona jeszcze mocno, ale to mocno niedopracowana. Czy coś tu jest jeszcze, żeby wam pokazać? Ej, a tu co jest? To tak wyglądało kiedyś? Ej, czekajcie, bo ja nie pamiętam tego miejsca. Być może to tak kiedyś wyglądało, halo. A nie, dobra, ja się w ogóle pogubiłem, bo ja jestem w innym miejscu po prostu. Dobra, widzowie, ej, tak to wszystko wygląda. Czyli mamy tutaj Tiltedy, mamy tutaj Big Bena, no nie wiem, widzowie, napiszcie, co wy o tym myślicie, ja jestem mega zadowolony. A teraz zrobimy najciekawszą rzecz, czyli zginiemy i zobaczymy, jakie tutaj będzie Victory Royale. Tego jestem mega ciekaw. Jak się ta gra zakończy? Jeśli się nie zakończy Victorym Royalem, no to ogółem, no mega szacun za przywrócenie. Trochę tych błędów trzeba naprawić. No i co, widzowie? Sprawdźmy to. Sprawdźmy to. Uwaga. I aż się sam boję. Jesteście gotowi? 3, 2, 1. Zostaw łapkę w górę. <laughs> Zostaw łapkę w górę, wbijaj na Discorda. Okej, jest wszystko, widzowie. Wbijajcie na mojego Discorda od map. Tam macie wszystko, rejestrujcie się na turniej i trzymajcie się na razie. Cześć!